29 września w malowniczej scenerii Lasu Bukowego i Trzebnickich Stawów odbyły się jesienne biegi przełajowe o Puchar Trzebnickiego Święta Sadów, których organizatorem była gmina Trzebnica we współpracy z Młodzieżowym Centrum Sportu i Rekreacji Trzebnica Zdrój. W rywalizacji udział wzięli uczniowie szkół podstawowych klas 4-8 z podziałem na chłopców i dziewczęta. Wydarzenie zainaugurował burmistrz gminy Trzebnica Marek Długozima, życząc wszystkim uczestnikom miłej sportowej rywalizacji.
Dzisiaj mamy piękny dzień no i też piękna inicjatywa, bo jesienne biegi przełajowe się wpisały w imprezy sportowe naszej gminy Trzebnica, organizowane przez Młodzieżowe Centrum Sportu i Rekreacji. Tutaj pan dyrektor z tym pomysłem już wystąpił kilka lat temu i chcemy to kultywować i tą tradycję zachować, tym bardziej, że Trzebnica słynie z biegów. Jesienne biegi przełajowe o Puchar Trzebnickiego Święta Sadów uważamy za otwarte. Tak, wszystkiego dobrego.
W program wpisało się łącznie 10 biegów na dystansie 1000 metrów. Na młodych entuzjastów lekkiej atletyki czekała zróżnicowana trasa biegowa, a na zwycięzców nagrody rzeczowe, puchary, medale i dyplomy.
Trasa była, no,
Ciężka?
fajnie się po niej biegło. Biorę udział, ponieważ gram jakby w siatkę i w piłkę i w tenisa jeszcze. <laughs> No i biorę udział w różnych turniejach i jeszcze w takich biegach wrocławskich City.
Oceniam bardzo dobrze trasę, nie była jakaś trudna. Konkurencja była nawet, nawet. No i było fajnie. Brałem już udział w trzech zawodach. No i w pierwszych zająłem chyba trzecie miejsce, w drugich nie wystartowałem, bo miałem kontuzję, a w tych właśnie pierwsze miejsce. Biegam tak od czwartego roku życia, bo gram w piłkę nożną na co dzień.
Jesienne biegi przełajowe o Puchar Trzebnickiego Święta Sadów pod patronatem burmistrza gminy Trzebnica, pana Marka Długozimy, w Trzebnicy organizowane są ponad 40 lat. Ta tradycja sięga jeszcze czasów ludowych zespołów sportowych, które rozpoczęły organizację tych biegów. Dziś na starcie stanęło ponad 400 dzieciaków z 10 szkół z gminy Trzebnica i nie tylko. Zwycięskie szkoły to szkoła podstawowa nr 2 w Trzebnicy, druga była szkoła podstawowa nr 1 w Trzebnicy, a na miejscu trzecim szkoła podstawowa nr 3, również z Trzebnicy.
No, konkurencja w miarę trudna, ale dało się wygrać i no, mnie też na początku zepchali, ale fajnie było. Najpierw to biegamy wokół naszego boiska, a później pani Dorota nas trenuje po prostu do tych zawodów, żebyśmy wypadli jak najlepiej. Na przykład musimy przebiec 20 minut wokół boiska bez zatrzymywania się. Albo na przykład 4 kółka, żeby było zrobione w 4 minuty.
Lubicie biegać? Uprawiacie biegi na co dzień?
Tak, bardzo lubimy biegać i nawet jak wychodzimy na rowery, to biegamy, bawimy się w berka, w takie rzeczy.
Planujecie przyjechać za rok?
Tak, ja planuję i ta drużyna też. Do zobaczenia za rok!